Ostatnie sekundy starego roku.
Tak, dwadzieścia. Tak, ale to zaraz oni, to, to, to dlaczego ja mam tutaj wchodzić w rolę, która y, to, no nie, nie wypada najlepiej, jeśli idzie o mnie.
Przecież mamy ekipę, przecież mamy ekipę.
No za, zatrudniliśmy, tak.
Po to, po to zawołaliśmy tyle osób, żeby mogli odliczać dokładnie teraz.
Oni są na kontrakcie nawet. Już możemy. Proszę bardzo. Gotowi?
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Witamy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Witamy pięknie, serdecznie, niezwykle. No po prostu niesamowita sprawa się stała przed chwilą. Jak? Tak, tak samo wyszło po prostu.
Tak jeden kroczek tylko, prawda? Ale trzeba na niego poczekać.
Tak.
dwanaście miesięcy. I dlatego, że się zaczął i mamy nadzieję, że będzie dobry, to życzymy wam ciepła,
Serdeczności w dobrym zdrowiu.
radości,
Yy, chciałbym życzyć Państwu przede wszystkim, żeby to radio było zawsze taką yy, podporą w sytuacjach najbardziej potrzebnych. W każdej yy, chwili, kiedy przyjdzie Państwu sposobność, żeby radio było, Radio Olsztyn, to proszę z niego korzystać.
a ode mnie jeszcze miłości i zrozumienia. Dużo, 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 dużo. Uśmiechajmy się do siebie.
I niech to radio będzie jeszcze tak nie, niczym ta y, droga nowo oddana, taka pełna zieleni, nadziei i niezwykłości, szeroka, tak, taka płynna.
I szeroka po prostu. <laughs> Pamiętajcie, jeśli było tylko miło, to w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będzie pięknie. Jeśli czekacie na zmiany, to niech przyjdą i niech wyjdą wam na dobre.
Tego prawdziwie Państwu życzymy. I proszę...
I jeszcze raz pieniędzy zapomnieliśmy powiedzieć.
Tak, ale to tam ewentualnie na konto proszę tam scedować, dobrze?
I dużo tańczcie.